Witam wszystkich. Jeśli ktoś oglądał poprzedni filmik, to wiecie, że było nagrywane, poprzedni film był nagrywany piątego marca. Dzisiaj mamy szesnastego marca, jedenaście dni później. Tam był piękny oblot, tu mamy dużo śniegu. Przedwczoraj w nocy napadało czterdzieści centymetrów śniegu, wczoraj to już trochę siadł ten śnieg. Mamy go w tej chwili około dwudziestu, dwudziestu paru centymetrów. Tak wygląda pasieka jedenaście dni później, aniżeli był oblot. Tak się zdarza, ale jako ciekawostka to pokazuję. Jak się nam to potrafi wszystko zmienić w przeciągu paru dni. Nie ma tu wiele co pokazywać, więc zakończę to. Pozdrawiam z pasieki Bożek.